Witam Państwa serdecznie i zapraszam na naszą relację. Szanowni Państwo, od pewnego czasu trwają prace związane z budową drogi wodnej łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską. W tej chwili trwa czwarty etap właśnie budowy drogi łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską. Dla przypomnienia trwają prace ziemne na rzece Elbląg w obrębie koryta rzeki Elbląg, ale poza jej nurtem. I szanowni Państwo, usuwane są m.in. dawne umocnienia rzeki Elbląg. Na naszym nagraniu będziecie mogli Państwo zobaczyć bardzo ciekawy naszym zdaniem moment, kiedy koparka wydobywa jeden właśnie z takich dużych drewnianych pali. Dzisiaj postaramy się Państwu opowiedzieć, ile może być tych pali, z jakiego drewna zostały wykonane i dlaczego to drewno może się okazać takim prawdziwym skarbem, dlaczego to drewno może być bardzo dużo warte. Także zapraszam Państwa serdecznie na naszą relację. Szanowni Państwo, jeszcze taka krótka informacja dotycząca tego, co się dzieje w ramach czwartego etapu. Ten etap został podzielony na trzy części. Część pierwsza to są prace na rzece Elbląg. Te prace będą się toczyły na odcinku 3 km. I tutaj, Szanowni Państwo, ważna informacja. Usuwanie tej ziemi będzie się odbywać maksymalnie na głębokość 2 metrów. I tutaj wymagana tolerancja bagrownicza wynosi plus minus 25 cm. Drugi odcinek liczy 2 km i tutaj tak samo to usuwanie tego urobku będzie się odbywać na głębokość 2 metrów i wymagana tolerancja bagrownicza również będzie wynosić plus minus 25 cm. Także jest tutaj jakiś margines, w granicach którego ten operator koparki powinien dokonywać właśnie tego pogłębiania. Natomiast ostatni odcinek liczy 1600 metrów i tutaj taka ciekawostka, pogłębianie czy też usuwanie tej ziemi będzie się odbywać na tym ostatnim etapie na głębokość 5 metrów. I tutaj też taka ciekawostka kolejna, tolerancja bagrownicza jest tylko ujemna i wynosi 30 cm. Także to takie krótkie uporządkowanie. Także, Szanowni Państwo, ten odcinek, którego dotyczą prace, liczy 6,6 km. Na tym odcinku właśnie te prace będą się odbywały i tak jak mówiłem, będą to prace ziemne polegające na usuwaniu właśnie tej zalegającej ziemi. Są to dawne umocnienia rzeki Elbląg i tak jak mówiłem, taka duża ciekawostka.
Tutaj te dawne umocnienia to są również takie duże drewniane pale. Te pale, mogę Państwu zdradzić, zostały wykonane z drewna dębowego. Jest to drewno trwałe i odporne na wilgoć, także ma takie charakterystyczne właściwości. W tej chwili już się praktycznie bardzo rzadko stosuje właśnie tego typu umocnienia, natomiast kiedyś w dawnych latach takie drewniane pale były stosowane często. W tej chwili już są dużo nowocześniejsze rozwiązania. Szanowni Państwo, wpierw postaram się Państwu pokazać, jak wygląda proces wydobywania tych drewnianych pali. Mamy, sądzę, takie bardzo ciekawe nagranie z kamery stacjonarnej i z drona. Także zapraszam Państwa serdecznie do obejrzenia właśnie tego nagrania.
Now I can remember back in time. People used to say I'm crazy. I was gonna be another one, walking in a herd of daisy, but there's something burning under me. I can't ignore the voice I'm hearing.
Szanowni Państwo, wracamy do naszego głównego tematu. Tutaj przygotowaliśmy taką małą wizualizację. Przedmioty, które można wykonać z tego właśnie starego dębowego drewna. Drewniane deski. Po odpowiednim przygotowaniu właśnie takiego starego dębowego drewna można by było tutaj właśnie wykonać takie drewniane dębowe deski i wtedy byłaby możliwość sprzedaży właśnie tego drewna z dużym zyskiem. Kolejna nasza wizualizacja, kolejne takie wykorzystanie tego drewna to może być drewno opałowe, z tym, że tutaj według szacunków takie drewno dębowe nie jest jakoś specjalnie dużo warte. Za jedną paletę takiego drewna można otrzymać w granicach 450 zł. I na sam koniec drewniane figurki. Można je wstawić do ogrodu albo trzymać w domu. Wygląda to zawsze bardzo ciekawie i podkreśla charakter właśnie wnętrza albo naszego ogrodu, czy też działki. Oczywiście wymaga to włożenia sporego nakładu pracy, no i trzeba mieć też jakieś zdolności, żeby wystrugać takie cuda właśnie z tego dębowego drewna. I na sam koniec jeszcze taka ważna informacja. Tutaj mogę Państwu zdradzić, że swego czasu Urząd Morski w Gdyni skupował tutaj te drewniane pale. Te pale były skupowane gdzieś w granicach około 700 zł za sztukę. My jakiś czas temu byliśmy w porcie w Elblągu i tam właśnie kilka osób dokonywało pomiarów właśnie tych drewnianych pali. Było ich tam naprawdę sporo, a potem te pale zostały zapewne sprzedane i gdzieś wywiezione. Tam odbywała się specjalna taka segregacja tych pali, także widać, że to drewno gdzieś w jakiś tam sposób zostało wykorzystane. Oczywiście jest też ryzyko, że te drewniane pale, jeśli się okaże, że one są w złym stanie, będzie trzeba zutylizować i wtedy Urząd Morski w Gdyni też również będzie tutaj rozliczał taką utylizację każdego takiego drewnianego pala. Oczywiście pod warunkiem, że ten pal będzie miał długość powyżej 4 metrów i średnicę powyżej 20 cm, bo jeżeli będą to takie mniejsze pale, to te mniejsze pale mogą być transportowane na Wyspę Estyjską i tam właśnie wbudowane w właśnie tą Wyspę Estyjską. Dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Zachęcam jednocześnie Państwa do wsparcia naszego kanału poprzez danie przysłowiowego lajka, jakiegoś komentarza albo poprzez jakieś tam wpłaty finansowe. To nam też bardzo pomaga rozwijać nasz kanał. Dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.